Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj witamy się w zupełnie innej scenerii, bo zapraszam Was do mojej kuchni. Tym samym chciałabym ogłosić taki mój kulinarny debiut na tym kanale. Bardzo spodobał Wam się mój pomysł filmików kulinarnych na tym kanale, dlatego oto i jestem z pierwszą propozycją. I dzisiaj na początek chciałabym Wam pokazać takie dosyć proste, ale bardzo smaczne danie, które ostatnio jest moim ulubionym daniem obiadowym. I będą to takie ziemniaczane kotleciki z sosem pieczarkowym. Może to nie brzmi jakoś bardzo wykwintnie, może to nie jest jakieś nie wiadomo jak wyszukane danie, ale jest naprawdę bardzo smaczne, bardzo fajne, bardzo takie obiadowe, bardzo sycące i proste w wykonaniu, więc mam nadzieję, że wiele z Was, nawet tych, które kulinarnych zdolności nie ma zbyt wiele, dacie sobie z tym radę, dlatego jeżeli jesteście ciekawe, jak przyrządzić akurat to danie, to zapraszam Was do oglądania dalej. Na początek może co będzie nam potrzebne do zrobienia samych kotlecików. Umyte ziemniaki, ja mam ich tutaj około 10 sztuk, ponieważ są one dosyć małe, natomiast jeżeli chcecie zrobić więcej kotlecików, to weźcie więcej ziemniaków. I one są umyte, nieobrane, bo będziemy gotować je w mundurkach. Jedna cebula, dwie łyżki mąki, masło, a konkretnie tylko jedna łyżka, sól i pieprz do smaku, olej do smażenia oraz bułka tarta do obtoczenia kotlecików. Natomiast jeżeli chodzi o sos, będą nam potrzebne następujące produkty. Pieczarki, ja mam ich akurat tutaj pół kilo, natomiast jeżeli chcecie zrobić tego sosu więcej, to oczywiście możecie użyć ich więcej. Jedna cebula, dwie łyżki masła, natka pietruszki, jedna marchewka, sól i pieprz do smaku, dwie łyżki mąki i około 100-150 g gęstej śmietany. Zaczynamy od ugotowania ziemniaków i tak jak wspomniałam, gotujemy je w mundurkach w lekko osolonej wodzie, aż będą miękkie. Nie umiem powiedzieć, ile to będzie czasu, wszystko zależy od ziemniaków i od tego, jaki ogień pod nimi ustawicie, natomiast gotujemy je, aż będą miękkie. Kiedy ziemniaki się gotują, możemy przygotować sobie resztę składników, a więc teraz będę obierać cebulę i kroić ją w drobną kosteczkę, a następnie będę ją szklić na maśle na patelni. Na patelni rozpuszczam jedną łyżkę masła.
I na rozgrzany tłuszcz wrzucam posiekaną cebulę. Cebulkę podsmażam na patelni, żeby nabrała takiego złocistego koloru, żeby tak się delikatnie zeszkliła, ale żeby się nie spaliła. Gotową podsmażoną cebulkę zdejmuję z ognia i zostawiam obok do ostygnięcia. Następnie powoli będę zabierała się już za robienie sosu. Najpierw swoje pieczarki umyję, obiorę, a potem będę je kroiła w plasterki. Do sosu kroję również jedną cebulę i tak jak wcześniej do kotlecików kroję ją w kosteczkę. Na patelni, podobnie jak wcześniej, roztapiam jedną łyżkę masła. Podsmażam tutaj cebulkę razem z pieczarkami. W tym samym czasie obieram i ścieram na tarce o grubych oczkach moją jedną marchewkę. I tą startą marchewkę dodaję sobie tutaj na patelnię do tej cebuli i do pieczarek. Następnie te pieczarki na patelni podlewamy jedną do półtorej szklanki wody. Przykrywamy i zostawiamy na około 15 minut, żeby się tak poddusiły. I takie odcedzone ziemniaki wykładam sobie tutaj na deskę, żeby one sobie leżały rozłożone i zostawiam do ostygnięcia. Kolejnym krokiem jest obranie ziemniaków ze skóry, zdjęcie z nich tych ich mundurków, a potem za pomocą takiego starego, ale nadal dobrze działającego narzędzia, czyli praski do ziemniaków, będziemy je przeciskać do miski.
Jeżeli nie macie takiej praski, równie dobrze możecie to zrobić za pomocą tłuczka do mięsa, tłuczka do ziemniaków lub po prostu rozgnieść je widelcem. Do ziemniaków dodajemy wcześniej zeszkloną i przestudzoną cebulkę. Dodajemy również 2 łyżki mąki, jedno jajko, o którym zapomniałam Wam wspomnieć na początku, oraz pieprz i sól. A następnie wszystko dokładnie mieszamy. Następnie wracamy do naszego sosu, kiedy on po tych około 15 minutach już tak ładnie nam się poddusił, te pieczarki są bardzo miękkie, uduszone, to możemy dodać do niego całkiem sporą ilość posiekanej natki pietruszki. Doprawiamy solą, pieprzem do smaku oraz zaprawiamy śmietaną zmieszaną z 2 łyżkami mąki. Sos jeszcze na chwilę zostawiamy na ogniu, żeby doprowadzić go do wrzenia i żeby troszeczkę jednak tej wody z niego odparowało, wtedy będzie bardziej gęsty i lepszy. Z powstałej masy będziemy formować takie jakby kotleciki, można trochę nawet powiedzieć, że burgery, bo będą one takie dosyć płaskie. A następnie będę obtaczała je w bułce tartej, a potem na patelnię. I będziemy przechodzić do smażenia kotlecików. Ja akurat robię to na patelni grillowej, natomiast jeżeli nie macie takiej, spokojnie możecie zrobić na zwykłej, tradycyjnej, teflonowej bądź ceramicznej patelni. Rozgrzewam najpierw tłuszcz, ja mam akurat olej słonecznikowy i na gorący tłuszcz będę po prostu kładła kotleciki i smażyła je z każdej strony do takiego złocistego koloru. Przy okazji możecie zobaczyć, że tutaj jest już gotowy sos, zdjęłam już go z ognia, ładnie zgęstniał, zobaczcie, że zrobił się taki naprawdę kremowy i gęsty. Cały ten nadmiar wody odparował, troszeczkę się przestudzi, ale to będzie w porządku. Jak będą gorące kotlety, będzie taki akurat do jedzenia.
I to już wszystko na dzisiaj. Kotleciki są gotowe, sos jest gotowy, wszystko leży na talerzu i czeka już tylko na zjedzenie. Ja się tymczasem żegnam, dawajcie koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o takim filmiku, czy przypadł on Wam do gustu, czy nie. I dajcie też koniecznie znać, czy taka forma Wam odpowiada, czy może coś zmienić. Dawajcie też swoje sugestie, jak Wy widziałybyście te filmiki, bo tak jak mówiłam na początku, jest to pierwszy mój tego typu filmik i kompletnie nie wiedziałam, jak się do tego zabrać. Mam nadzieję, że taka forma przypadnie Wam do gustu. Dawajcie też koniecznie znać, czy znacie ten przepis, czy robicie tego typu bezmięsne kotlety. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z filmikami, które dodaję, i dawajcie łapki w górę, jeżeli ten filmik kulinarny Wam się podobał. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!